Pani Aleksandra Kieras, Fundacja Nadzieja Osób Poszkodowanych w Wypadkach Drogowych. Jak długo już Pani prowadzi tę fundację?
Za trzy tygodnie będzie dwadzieścia lat.
Wow, no to wszystkiego najlepszego, życzę kolejnych dwudziestu.
Dziękujemy, będziemy świętować po czwartego marca.
Mamy dziś bal charytatywny przedsiębiorców. Jak już Pani wspomniała, dwadzieścia lat zajmuje się Pani działalnością charytatywną. Co to Pani daje tak prywatnie?
Właśnie rozmawialiśmy tutaj na ten temat z koleżankami i kolegami z klubu, że trzeba po prostu mieć tą ideę, tą misję rzeczywiście, bo jeżeli nasi podopieczni zdrowieją, jeżeli osiągają sukcesy, rezultaty, wracają do pracy, jak na przykład do pilotażu samolotów, prawda? I, i są mistrzami w swojej dziedzinie. Oczywiście ten, to życie musiało się dla nich zmienić, ale zmieniło się, ale są zadowoleni, że żyją, że funkcjonują i odnoszą sukces.
Jakby miała Pani przeanalizować te wszystkie dwadzieścia lat działalności, dwadzieścia lat temu było mniej samochodów, też notabene mniej wypadków. Teraz jest ich sporo więcej, trochę więcej, jest więcej osób potrzebujących pomocy. Czy wypadki są groźniejsze?
Dokładnie tak. Im więcej, tak, im więcej pomagaliśmy, tym więcej trzeba było potrzeba. Dlatego w dwa tysiące osiemnastym roku, bo Polska niestety, ale wiodła niechlubny prym w Unii Europejskiej dotyczącej ilości i skutków wypadków drogowych, y, otworzyliśmy taki y, ogólnopolski program Bądź bezpieczny na drodze i w wyniku tego programu po czterech latach działalności już o dwa tysiące sto trzydzieści osób mniej osób straciło życie na polskich drogach, a czterdzieści cztery tysiące trzysta uratowaliśmy przed kalectwem. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo któraś z tych osób mogła być ktoś z naszych bliskich, prawda?
Na czym polegał ten projekt?
To jest integracja wszystkich środowisk zawodowych i społecznych wokół tematu bezpieczeństwa ruchu drogowego. U nas spotykają się i przedstawiciele administracji rządowej, administracji samorządowej, bez podziału na jakiekolwiek partie polityczne. Wszyscy się u nas spotykają, bo to jest problem społeczny, który dotyka wszystkich nas, prawda? I y, naukowcy, biznesmeni, y, osoby prywatne, artyści, bo oprócz konferencji naukowej co roku mamy piękną galę, gdzie honorujemy najbardziej aktywne osoby, które i przedsiębiorstwa, które są Mają, mają po prostu sukcesy w bezpieczeństwie drogowym.
Pani prześwi- doświadczyła kiedyś wypadku drogowego?
Dzięki Bogu nie, ale moje uczennice tak i dlatego powstała fundacja.
Czyli rozumiem, że początkiem, zalążkiem tego, że stworzyła Pani fundację, była, był jakiś wypadek bliskiej Pani osoby.
Uczennicy.
I jak się potoczyły losy? Udało się znaleźć jeszcze wówczas?
No niestety, jak rodzice do mnie przyszli, to, to już po prostu nie żyła. Ale to nie była jedna, jedna osoba. U nas jest po prostu... Jestem blisko po prostu z, z uczniami moimi.
A gdyby miała Pani w liczbach przytoczyć, jakiego rzędu ludziom już Państwo pomogliście jako fundacja?
Zawsze uciekam od y, konkretnej odpowiedzi na to, dlatego że my nie idziemy na ilość, tylko na jakość.
W takim razie życzę kolejnych sukcesów, żeby było mniej wypadków, żeby miała Pani mniej pracy, ponieważ wiadomo, żaden wypadek nie jest nigdy powodem do radości, ale wszystkie, które się wydarzyły, żeby udało się Fundacji Nadzieja zwalczyć problem i uratować ludzi.
Dziękuję. Ja tylko jeszcze chciałam bardzo podziękować organizatorom tego pięknego balu y, karnawałowego, y, klubu, Klubowi Integracji Europejskiej. Y, już też niedługo będzie dziesięć lat, jak jesteśmy członkiem y, klubu i dzisiejszy bal, y, gdzie będzie wspaniała loteria charytatywna, będzie na rzecz naszej fundacji, za co bardzo serdecznie dziękuję w imieniu własnym, wszystkich pracowników, a przede wszystkim podopiecznych.
Dziękuję również, a życzę Fundacji udanego jubileuszu dwudziestolecia.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy.
Dziękuję.
Dziękuję.